Witam was serdecznie. Ja tak króciutko, bo tu nie ma o czym opowiadać. Patrz, Sławek dobrze, że wpadł. Mówi, Krzysiu, wółka do góry, cały czas się ciąga, wółka do góry. Kurde, wółka do góry się ciąga. Ja tam kiedyś takie blachy przyspawałem, miałem je przyspawać do wółki, przyspawałem je do ekranu. A ekrany dałem niżej, żeby mi nie wyrzucało ziemi. I się wszystko ciągało, kurde. No niestety jeszcze podmarzło to trochę. Dodatkowo właśnie taka jakaś dziwna, trochę taki śnieg sypie, trochę takie to. Nie, bardzo źle nie jest. Bym powiedział, że jak na 27 grudnia nie mam co narzekać, naprawdę. Na tym polu akurat, <clears throat> że jakaś tam bryła zostanie, to nieważne. Dlatego Chrisu mulczuję, bo nigdy nie wiesz, co będziesz robił i czym będziesz robił, jak będziesz robił. No bo to zaraz była jeszcze sieczka, łodygi, nie łodygi. Poległbym szybciej niż bym zaczął. No, ekspresowo nie jadę, no niecałe 8 na godzinę, ale tu nie ma co się spieszyć. Tak patrzyłem, to nie widać, no jeszcze tak pyli, jak to brona aktywna, nie? Ale jest dobrze. Mi się wydaje, że się ładnie będzie zasypywało. Nie ma tu jakichś korzeni, nie ma niczego. Będzie dobrze. Od początku właśnie źle, bo te ekrany ciągały, ale musiałem sobie porobić punkty odniesienia, bo tak podnosiłem wcześniej z oka, ale to jak zaczęło już pruszyć tym gównem z nieba, to już i mój punkt odniesienia źle mi się już patrzyło. Powolutku na piąteczce nawracamy. No zawsze siałem ścieżki, ale to jest tak, noc. O, widzicie? A w nocy wszystko to samo. O, ale ja się machnąłem. Mam nadzieję, że uczeń nie przyjechał. Uczeń mnie uratował. Dzwoniłem, mówię, uczeń, no zlituj się, kurde, uczeń, przyjedź, no uczeń, no. Uczeń. A to siewnik trzeba jeszcze odkopać, a jeszcze w Ursusie nie było ładowania. Ja pierniczę. Mówię, no przecież jak będzie na światłach jeżdżone, to za chwilę będzie. Także siejemy, no, chociażby ten kawałek, no. Ile siejemy kilo, nie pytajcie się. Wziąłem tak, popatrzyłem na skalę, przypomniałem sobie mniej więcej ile ja siałem, mówię, to było 170 kilo czy 175. Machnąłem 28 czy 29, mówię, jak ma być, to będzie. Czy ty nasiejesz 200, 220 czy 250, jeden ciul. 5 ton nasypię. A będzie więcej materiału chociaż, nie? No.
Także jedziemy powoli, jedziemy bez znaczników, bo znaczniki, no i takie, to nie wina aparatu, tylko jeszcze się to wszystko rozmazuje, a mnie zbiornik rozsadziło i dziurawy. Nawet nie ma jak płynu dolać, no trudno. Warunki są jakie są. O, tylna szyba już wyczyszczona była przy porciaku, czyściutka. Kurzy się, siąpi z nieba. Jeszcze godzinę temu to tak wiało, że drzwi trzeba urwać, także... Ale jest dobrze, no. Zobaczcie, no. Naprawdę, jeśli chodzi tutaj o jakieś bryły, nie bryły, no jest luksusowo. <laughs> Czyli pH 8 jest dobre. Nie, może już będzie z 7-8. Także ja was pozdrawiam. Bo tutaj co? Keramik leci, no to co było w magazynie naszykowane, no. Wyszło jak wyszło. <clears throat> Nic innego nie mam, także będziemy obserwować, no to będzie bardzo duże doświadczenie polowe, choć siałem już w styczniu, tylko że no było dużo cieplej, no. No ale to ważne, żeby nie siać mokro, żeby tego nie zapaprać, tym bardziej wał pakera to by robił z tego przysłowiową miazgę. Miazgę. Już tak właśnie doświadczyłem takiego siania właśnie te mokro i gówno z tego wyszło przysłowiowe. Już wam o tym opowiadałem, że gówno z tego wyszło, także lepiej poczekać, bo jak jesteś już w dupie, to lepiej poczekać i być w większej dupie i zrobić to dobrze, niż być w dupie i zrobić to jeszcze źle. Ja muszę kawałek cofnąć. Muszę większe najazdy sobie brać, bo mówię jeszcze, kurde, ciemnica i jeszcze, kurde, właśnie to leci z nieba taki złoty deszcz. Tymczasem cześć.